Szaro, buro i ponuro. Wtorek, 10 grudnia 2024, Polacy w Niemczech. Jadę kolejny raz do pracy z nagrywaniem, czyli jadę Tak to jest. Człowiek jedzie zgodnie z przepisami, a tu ci jakiś łoś nie popatrzy i musiałem chwilę ochłonąć. Człowiek sobie jedzie zgodnie z przepisami, nawet jak jest te 30 na godzinę, widzicie, tam nawet nie miałem 30, miałem gdzieś 20 i też by mi facet czy facetka, nie widziałem, też by mi ten kierowca wyjechał. Więc naprawdę musicie mieć oczy naokoło głowy. Jadę trochę inną drogą, minimalnie inną, żeby ci, co jadą ze mną, nie znudzili.